W Hinlon nie da się wygrać.
Gracze rywalizują ze sobą. Kto ładniej poda i gra dłużej.
Jestem dobry, gram przepięknie, potrafię podbijać ją wiecznie. Bez niczyjej pomocy.
Trener chce, byś mu pomógł.
Wiecie, ta gra jest za trudna. Może pójdziemy, nie ośmieszając się.
Haha, zgłupiałeś? Może dla ciebie, ale nie dla mnie.
Po pierwsze, gotowość. Piłkę podaje się, kiedy się chce.
Znudzenie.
Gotowy?
<laughs> Tak, tak, Shaker, jestem gotów.
W porządku. Po drugie, zrozumienie. Podając, przekaż myśl.
Ha, gol! <laughs> Odczytałem. Sugestią było strzel gola. <laughs>
O, wiedziałem, że jest źle, ale to tragedia.
Nie musisz mówić.
Aha, gracie w Hinlon.
Mówiłem, to nie dla turystów.
To już koniec. Wróćcie do siebie.
Chwila, a po trzecie?
Jakieś zwoje?
To zbyt łatwe.
Więc nasz plan nie wypalił.
Ich władze wydaliły nas, nim zdobyliśmy niezbędną wiedzę.
Nasz mecz z Hydrami jest jutro, a El Matador stracił zaufanie drużyny.
Ale odzyska je.
Wysyłają mnie na drugi koniec świata, żebym pograł w grę bez goli. Do tego jeszcze ta cała policja.
Mam nadzieję, że mu pomożesz. Jeśli nie, będzie grzał ławę.
Wiem, że Hinlon pomoże, tylko nie wiem jak.
Zapamiętaj, co mówił mnich.
Nie dam rady bez jego wsparcia. Dlaczego wszyscy uwzięli się na tę torbę? Najpierw mnich, teraz ty.
El Matador! Kin wsadził zwoje do torby.
O!
Chodźmy, wołaj chłopaków!
Chcecie pokazać pamiątki? Ja? Zaczynaj, stary. Wiemy, mieliście odlotowe wakacje.
Właśnie tego pojechaliśmy się uczyć. Trzy zwoje, trzy prawa Hinlon.
Eee, bajer!
Bajer! To są oryginalne rysunki mnichów z Hinlon.
Pokażę wam.
Po pierwsze, trzeba być gotowym. Piłkę podaje się dowolnie.
Tak mówią prawdziwi mnisi. Pomogę wam się tego nauczyć.
Po drugie, myśli przekaż podaniem.
Mam pisać na piłce?
Pokaż, dokąd ją przekażesz.
Więc nie pisać na piłce.
Nie musisz pisać!
Nie musisz pisać!
<laughs> Wunderbar!
A teraz najlepsze. Po trzecie, masz piłkę raz. Popisz się.
Trzeba ciągle ćwiczyć i grać coraz lepiej.
Hmm. Teraz albo nigdy.
O!
Ha, ha!
O! Wow, jak to zrobiłeś?
<laughs> To było super!
Brawo, Shaker!
Oho, to było jak breakdance!
<laughs> Widzisz? Zagrałeś lepiej, myśląc zespołowo.
Tak, prawa Hinlon tu się sprawdzają. Ale El Matador gra całkiem inaczej przy fanach.
Dokładnie.
Aha. Stadion w Strikaland. Sporo szumu wokół meczu z Hydrami.
A co ważniejsze, sporo mówiło się przed meczem o napastnikach czerwono-białych.
Oby udało im się dzisiaj współpracować w tym meczu. Inaczej Hydry ich pokonają.
Okazuje się, że to mu pomogło. Poza tym El Matador grał w Hinlon.
To dobrze.
Zobaczy pan.
Jeżeli dzisiaj spaprze, trafi na ławkę. Na bardzo długi czas.
El Matador, halo! Otrząśnij się! Dzisiaj dzień waszej klęski!
Muszę strzelić, by grać dalej i spełnić oczekiwania mych fanów.
Gotowy stosować się do praw Hinlon?
To jest futbol, Shaker, nie Hinlon. A, gra się twardo i szybko. Muszę strzelać, by przekonać wszystkich, że nadaje się na napastnika.
O nie!
<laughs> Trener będzie dumny.
Chyba El Matador się nie zmienił od przegranej.
Obrona czerwono-białych ma co robić, gdy tak gra.
Stary, nie odchodź od zasad Hinlon tylko z powodu swoich fanów.
Proszę, nie graj tak, bracie!
El Matador na skrzydle? Strzelił na wiwat! Na co on liczył?
W takich drużynach nie jest dziwne, że gdy jeden gracz nawala, cała precyzyjna taktyka bierze w łeb.
Kapitan Strong czeka na piłkę.
Gol dla Hydr!
Supa Strikas nie grają zespołowo.
Jest jeden zero dla Hydr. Nie wykluczam, że stracą więcej bramek.
Jeden z graczy białych ma kontuzję.
El Matador! Dlaczego strzelasz sam, zamiast podawać?
Moim zadaniem jest strzelanie goli, tylko to.
Nie! Współpraca i granie zespołowe jest twoim zadaniem. Nie zapominaj o tym.
Przepraszam.
Słuchaj, jeszcze nie koniec, ale musimy grać razem. To drużyna czy co?
Supa Strikas na trzy!
Raz, dwa, trzy! Supa Strikas!
Powiedz tylko, co chcesz, a zrobię to.
Ha, ha! Shaker coś kombinuje!
Tak, zaczyna tworzyć jakąś formację.
Bądź gotów. Podanie może przyjść w każdej chwili.
W podaniu zawrzyj wiadomość.
Piłkę masz raz. Popisz się!
El Matador!